Witam kolegów hodowców. O, moje biedne gołąbki na mnie czekają. Przyszedłem je pokarmić. Mamy wieczór. Mrozik doskwiera. Ja zawsze wieczorami, o, pojnik. Tutaj woda nie widać, bo nie ma, ale jest o lód. Lód w pojnikach, choć da się przebić. Nie jest tragicznie, więc raczej się napiły wody. Ale o, chcą wcinać. O, mój stary. Chcą wcinać sobie tutaj. E, co wam, koledzy, powiem? Mm, jesteście na kanale moim, Krzysztof Trzaskalik. Na kanale o hodowli gołębi pocztowych, a także o innych rzeczach, bo hoduję pszczółki, więc ostatnio też filmik z uprawy pola, jak sobie zaorałem e, uprawę pola pod pszczoły e, gorczycy i na zimę było trzeba wszystko przygotować. E, powiem wam, koledzy, że ostatnio mam sporo telefonów i dzwonią do mnie hodowcy, jak sprawdza się u mnie e, e, mleko, czy stosuję mleko. E, tam jeden z hodowców sprzedaje e, preparat, mleko zdrowotne. Ja powiem tyle, no i jaka jest moja opinia o tym i tak dalej. Ja powiem wam, koledzy, że no trudno mieć opinię o preparacie, o którego się nie stosowało, więc nie wiem, co niektórzy koledzy oczekują, chyba że robią jakieś podpuchy, nie wiem, nie wiem, co jest grane, e, że wydzwaniają mi e, z pytaniem, jak stosuje się ten preparat, jak u mnie się sprawdza, jak ja nigdy takiego preparatu nie stosowałem i ani nie powiem, że jest dobry, ani nie powiem, że jest zły, bo żeby powiedzieć o jakimś preparacie cokolwiek, to trzeba by mieć przynajmniej go zastosowany, albo mieć jakieś pojęcie, co to w ogóle jest. A, a ja nie wiem, więc jak nie wiem, nie stosowałem, to się na temat rzeczy, których nie stosowałem, nie wypowiadam. I tyle, no i, i, i po prostu nie wiem, po co koledzy do mnie w takiej sprawie w ogóle, w ogóle tutaj dzwonią. Także ja jestem zdania, że można się wypowiadać o czymś, co się osobiście sprawdziło, albo ewentualnie, no nie wiem, jak ktoś ma jakieś tam doświadczenie naukowe i tak, to może się wypowiedzieć o składzie, o no, jak się na czymś zna, że, że o, o takich rzeczach, a tak w ciemno to ja gdybał i zgadywał nie będę, więc to tyle w temacie tajnych preparatów, środków, a zawsze tajne preparaty budzą zainteresowania hodowców i wszystko, co inne i nowe i, i nieosiągalne dla innych, wydaje się lepsze. Poza tym moja opinia jest taka, że e, różnica jest z hodowcami, którzy lotują, gołąbki mają na lotach, a teraz okresem zimowym. W okresie zimowym starzy hodowcy mówili tak, no jak przez zimę musisz podawać lekarstwa i jakieś preparaty, żeby gołębie były zdrowe, to już z twoją hodowlą jest bardzo niedobrze. W okresie zimowym gołębie powinny mieć naturalną odporność i naturalnie po prostu te gołąbki powinny być zdrowe. One się nie kontaktują z obcymi gołębiami, nie kontaktują się z obcymi bakteriami. Plus mrozy, temperatura, która jakby nie pozwala się rozwijać bakteriom i, i przy takich pogodach to gdyby jakaśkolwiek choroba miała być, po prostu, no nie wiem, to, to jest koniec hodowli, to, to, to jest tragedia. No wiadomo, że starsze gołębie, jeśli nie mają siły, kuleją, no to już świadczy o zdrowiu, że te gołębie już nie mają jakiejś siły, zdrowia i, i już ich koniec kiedyś też następuje i to taka naturalna selekcja. No jak komuś tam strasznie zależy, to może w jakimś ogrzewanym pomieszczeniu trzymać jakieś emeryty. Ja tego nie robię, u mnie wszystkie gołębie są tak samo traktowane w mrozie. No i niestety muszą sobie radzić, o tu z jedenastego roku samczyk skacze. I, i jakby do karmy się dobija jak młodzieniec. Zresztą dziewięć dziesięć lat, co to jest dla gołębia. To jak się je prowadzi naturalnie, nie stosuje jakiejś chemii strasznej, mocnej, to wydaje mi się, że nie ma z takimi rzeczami problemu. Jak ładnie przychodzą. To jest fajne w zimę, że se można, gdyby mieć ten czas, oswoić gołąbki. Jak se ładnie... O, to jest karma pierzeniowa. Czysta, normalna karma pierzeniowa, bez żadnego dodatku, bo dodatki tylko daję wtedy, kiedy mam czas mieszać coś, a, a krótki, nie wiem dlaczego mi się wydaje, że jak jest krótki ten dzień, to tego czasu jakby jeszcze jest mniej. Jak jest, nie wiem, nie wiem jak ja w, w czasie wiosny czy lata w ogóle wyrabiam z tymi gołębiami, że nie dość, że się robi obloty, dwa razy dziennie karmi i jeszcze człowiek ma na to siłę, jak teraz w tym chyba faktycznie w okresie takim zimowym tych sił jest mniej i mniej się chce. I po prostu ja tu karmię raz dziennie, koło dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej w nocy, tak dobrze słyszycie, koło północy, jedenasta, dwunasta w nocy moje gołąbki są karmione, ponieważ do tych godzin dziewiąta, ósma, dziewiąta, czyli dwudziesta, dwudziesta pierwsza to jest czas dla rodziny, dla córek. No i dopiero jak się tam córki pójdą spać, to ja się wybieram do gołębnika.
I dopiero je tutaj karmię, te gołąbki. E, jak na drugi dzień przychodzę rano czy do południa, jak mi się zdarzy tak kontrolnie, to gołąbki wcale nie są głodne, są najedzone, więc one mają przestawione jakby te karmienie. I są karmiogłodne właśnie o tej godzinie zawsze, co są. Wydaje mi się, że jak to też regularnie jest robione o takiej późnej godzinie, no to, to gołębie się też do tego przyzwyczajają. Raz dziennie. O, tu fajnie, fajnie się pierzą. To zaraz im jeść. Także tu mamy gołąbki. Ojej. Już im tu nasypię jedzonka. Zimno jest. Mrozik jest. A, porozwalały mi tu jakieś kubeczki mi porozwalały. Nie wiem, gdzie to stało. Cele mają pozamykane, a same je przewracają. Nie wiem, czy się biły, czy nie biły. Co tam wyprawiały? O, pokażę wam jednego fajnego gołąbka. O, zaraz ją puszczę, ale ruda. E, piękny gołąbek, powiem tyle. Jej rodziców do Anglii, e, do Danii sprzedałem. A tu zostały mi dzieci z tych, z tych gołębi. No i mam nadzieję, że one będą u mnie nową przyszłość tworzyć. Także wracając do tematu, e, ja się nie wypowiadam nad rzeczami, których nie sprawdziłem albo o których nie uważam, że mam coś do powiedzenia, także no bez sensu do mnie dzwonić. E, znaczy no wiadomo, zawsze można zapytać, czy dany preparat stosowałem i jeśli stosowałem, to chętnie się podzielę opinią, a jeśli nie stosowałem, no to, to moja opinia jest taka, że nie stosowałem i nie wiem, no. Ja też, każdy ma jakieś tam swoje tajne środki, ja też mam mm, preparaty, które stosuję. Eee, zresztą ogólnie pokazywałem tam e, to, co stosuję jakby z firm i T J W i inne, ale także mam preparaty, których faktycznie nie pokazywałem. Tam ze dwa, trzy takie, takie środki, które testowałem i, i, i może dwóm, trzem osobom o tym mówiłem, tam ktoś dzwonił. Zdarzyło się, że, że komuś tam przedstawiałem e, no, pewne preparaty, które preparaty, środki, czy jakby to tam nazwać, które stosowałem, e, naturalne, aby tak to nie myślał, że jakieś antybiotyki czy inne dozwolone rzeczy na pewno. Czy były skuteczne, no też W jakimś sensie były skuteczne, bo, bo, bo listy pokazują, że były. Ale, ale no mam te jakieś e, przemyślenia własne i, i co stosuję, no faktycznie dzieliłem się tam z paroma kolegami. No i tyle odnośnie takich jak preparatów. Zresztą jest dużo, że dzisiaj się trzeba doktoryzować, żeby wiedzieć, co stosować, więc z drugiej strony jak najprostsza metoda i jest jak najlepsza. No, jak tak gołąbki skaczą wesoło, może to paskudnie wygląda, jak one tak wszystkie rzucają się na jedzenie, ale no ale żyją, pierzą się. Znaczy już się nie pierzą, znaczy cały czas twierdzę, że się pierzą, one się jeszcze będą pierzyć jakiś czas, wymieniają piórka jakieś pojedyncze. E, ja daję karmę pierzeniową, chociaż już ostatnie lotki tu widzę, widzę ostatnie lotki, że znaczy chyba ostatnie lotki mają pozrzucane. Choć nie wiem, czy wszystkie, może jeszcze coś tam nie ma. O, różnie indywidualnie, jakie zależy. Te późniejsze jeszcze się młode dopapierzają. Ale tak już sobie fajnie wyglądają. Ten mróz mnie wkurza. O, czekaj, czy tu woda zamarzła? No tak, tu też jest. Znaczy taka nie najgorsza ta woda jest. Powiem wam, że to jeszcze jest do przejścia. Znaczy, że napić się napiły. Eee, sprawdzam wodę, bo ja nie daję gołębiom codziennie wody. Nalewam pełny pojnik i mają go tak długo, aż wypiją. A w zimie gołąbki nie piją tak dużo, jak są mrozy. Ja po prostu woda jest wymieniana dwa, trzy razy w tygodniu. Dwa, trzy razy w tygodniu u mnie gołębie dostają wodę. E, codziennie dostają raz dziennie karmę. Zdarza się, że zdarza się, że nie do, ale jak są mrozy, to staram się dać codziennie karmę, bo po prostu jakby, no jak jest plusowa temperatura, no to to zdarzało mi się, że je olałem, a ale jak są mrozy, to jednak zimno, to żal mi by ich było na głoda zostawić. A jak było na plusie, no to w kabinie idą gołębie do kosza i, i bo tak ktoś powie, głodne gołębie. Gołębie idą na lot, są koszowane i to czasami i muszą być głodne i lecą pięćset kilometrów i muszą sobie dać rady i, i jeszcze przelecieć pięćset kilometrów w dobrym czasie. To, to jak on siedzi w gołębniku, nic nie robi, jest głodny, to według mnie nic mu się nie stanie. Fakt, że się pierzy, ale no nie wiem, jakoś nie zauważyłem, żeby chyba jakaś krzywda im się działa na lotkach.
No, a jak po prostu nasypie mi się za dużo karmy i, i przychodzę, że, że tam coś zostało, czy tego, to... Albo po prostu jest ciężki dzień, no to może byłoby lepiej to inaczej rozorganizować, ale jest jak jest, no. Także tu tyle e, mojej paplaniny, gadaniny, ale proszę, proszę nie dzwonić po prostu z głupimi pytaniami, bo albo opiniami, żebym wyrażał opinię o gołębiach też od hodowcy, którego gołębi nie miałem, to, to też takie e, właściwie wyrażanie opinii albo, albo próba naciągnięcia na obgadywanie kogoś, że o jego gołębie są głupie, bo, bo tak uważam. Czemu są złe? Bo, no bo są złe. A miałeś kiedyś te gołębie? Nie miałem. No, bez sensu w ogóle. I, i, i takie, ja tam nie jestem za tym, żeby w ten sposób postępować i zresztą nawet jak mi się gołębie o kogoś nie sprawdzają, to ja tam raczej opinii o tym nie wyrażam. E Jeśli coś sprawdziło, to mogę się tym pochwalić i nie widzę problemu, żeby takimi gołąbkami się pochwalić, że jak się, jak się sprawdziły. I też nie widzę, jedni mają za złe, że, że nie wiem, pokazuję, że moje gołąbki się sprawdzają, pokazuję listy, które są w internecie, wyniki, które można sobie sprawdzić w internecie, więc e, e, tytuły, które zdobyłem i mam na to dyplomy. I, i, i nie, nie ma nic jakby w ciemno, tylko wszystko jest czarno na białym do sprawdzenia na stronach okręgowych, na dyplomach, na pucharach, na listach. No i to, co, to, co mówię, niektórych to denerwuje, a tych, kto to denerwuje, to po prostu nie muszą tego oglądać, bo też nikomu, nikomu pistoletu do głowy nie, nie przystawia, żeby oglądał moje filmiki i I jak na którymś powiem coś ciekawego, co się przyda w hodowli, to bardzo fajnie, a wiadomo, że nie na każdym filmiku da się powiedzieć fajne, mądre rzeczy przydatne w hodowli, no bo tego aż tyle nie ma, no. Codzienne życie to jest prowadzenie hodowli i, i, i codzienne chodzenie do tych gołębi, sprzątanie, karmienie dzień, dzień. Nie ma rzeczy, że zrobisz coś za jeden dzień, dwa dni i bez chodzenia, bez karmienia, bez opiekowania się i samo coś przyjdzie. Ale się rozhuczały te samce. Ale lubię jak tak sobie, o, furczą. Podobają mi się te szymle, nie wiem, chciałbym tych szymli mieć więcej. A to fajny kolor mają, taki, taki fajny. A, tak śmiesznie gołębie hodować, może hoduje się do wyniku, ale, ale hoduje się czasami tak do koloru, żeby też wyglądał ładnie. O, tu szaleniec, junior szaleniec, imbredzik, samczyk piękny, walczy. No, moja ruda, o.
Piękny płowy, o czarny. To mam samczyki, samiczki, wszystko razem. Może przez święta i rozdzielę. Ale w sumie teraz jest zimno, nie ma potrzeby. Cele pozamykane, nie parują się, siedzą razem. Nie ma z tym żadnego problemu. Mniej pracy jest, jak siedzą gołąbki razem, bo nie mam, nie muszę karmić osobno samczyków, samiczek, tylko są jeden przedział, tu wszystko połączone razem, tam drugi przedział połączone razem i, i, i jakby i, i rozpłodowe, i lotowe, i sobie siedzą. No i na razie, na razie, chyba że przyszły jakieś temperatury dodatnie, no to podejrzewam, że zmusiłyby mnie. Ale szaleją, samiczki patrzą, no tutaj o, tu biały. Dobrze, to tyle. Pozdrawiam kolegów, dobry lot. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. I tyle.